Work it, make it, do it, makes us.
Hej, hej, hej ludziska, z tej strony Absord i kontynuujemy przygodę w The Last of Us. E, ogólnie zaczynamy tak, w ten sposób od e, pauzy, no bo dlatego, że zacząłem teraz tak robić, bo ze względu, że gdy wczytywałem grę raz na jednym odcinku, to wyskoczyły mi prawa autorskie odnośnie muzyki w tle od wczytywania gry i dlatego teraz tak to robię. Dobrze, zaczynamy walkę z naszym cheaterem, który lubi się ślizgać i się przesuwać normalnie. Menda, który już stoi obok nas, więc dobra, lecimy z tym koksem.
Nie przestajesz mnie zaskakiwać, Eli.
Ty mnie też!
Szkoda, że nie poszłaś po rozum do głowy.
Są niestety...
Ale teraz jest już za
The fuck, tu też są? Nie, to on. Dobra, żeby teraz tylko na to nie nadepnąć. Cofnijmy się trochę od niego.
Poddaj się teraz.
On gdzieś tam poleci, będzie krążył.
Obiecuję ci szybką śmierć.
Ale my go w końcu capniemy.
Ta, pierdol się.
Fuck, tu też są talerze. Kurde, jak go tu capnąć, nie?
Jak chcesz. Pamiętaj, że dałem ci szansę.
Cholera. Ale to trzeba być naprawdę ten... spokojnym i czujnym.
Śmiesznie.
A, na szczęście mnie zauważył. Czy tu są talerze?
Myślisz, że jesteś lepsza od nas.
A ja czasami lubię się wdupić te talerze. Dobra, skręć tędy. Dobra.
Widzę!
Jest! Udało się, moi drodzy.
Uciekaj, uciekaj. Tu jesteś, Eli.
Nie ma mnie, nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie, gnoju. Jezu, czy jest to wersja level easy? Czy on mnie ma na hita? <laughs> The fuck? Poderżnął mi gardło teraz. Nie dość, że cheatuje, to jeszcze jest taki ultra szybki. Gdzie on w ogóle jest? On gdzieś tam jest? The fuck? Najpierw, jest ko- najpierw jesteś koło mnie, śmieciu, a teraz jesteś gdzieś w chuj daleko, w ogóle go nie słychać. A bo teraz ten gnój się skrada! O ty gnoju. Tam jesteś. On się tam gdzieś kitra. Się kręci jak smród po gaciach. Ogólnie da się go dostrzec. Ale jest to trochę ciężkie. Najgorzej jak mnie już zauważy, to jest ciężko przed nim spierdolić. Mam nadzieję, że on się za bardzo nie odwróci. The fuck? Jakoś mnie usłyszał. Muszę spierdalać przed nim.
Da fuck, ale w ogóle jak on daleko jest ode mnie. Ale już mnie tak nie goni, co ciekawe. Już mnie nie goni, ale to bardzo dobrze. Gnojkowi nie ufam. Widać, że zna się na polowaniu. Najpierw pomaga skurwysynie, potem cheatujesz, a teraz się oddalasz, przybliżasz. Kurde, to jest naprawdę dzika walka jak cholera. No, gdzieś tam jest. Ale musimy pamiętać, że on się też przemieszcza. Skurczybyk. I on dalej tutaj jest. A, przemieścił się? Przemieścił się. Dobrze, my się za niego za chwilę zaczaimy. Nie, nie, ominąć talerzek. Głupi śmieciu, absurdzie. Jest! Udało się, teraz ja ci wbiję. Dosłownie nóż. A nie ty, kurde, pierdzielisz. Dobrze, w końcu się chyba udało. W końcu go zabiliśmy, moi drodzy. Ja pierdziu, dobrze, że na start odcinka. No ale cheater masakry to. Masakra, no. Może nie cheater teraz, ale poprzednio to cheatował. No i przeszliśmy do Joela tak od razu. Szybkie przejście. Strasznie jest mróz. Powiem wam, że nie pamiętam, gdzie mam iść, ale wejdźmy sobie tutaj. Może tu będą jakieś itemy fajne. A, dobra, pamiętam już to miejsce. Tutaj się z nimi też tłukłem. A to dobrze, że nie widzicie.
Mamy ją złapać. Powinniśmy pilnować schronu. Zarażony biega po miasteczku, a my pilnujemy cholernego wyjścia!
Okej, dobra, oni są tutaj.
Słuchajcie, dziewczyna jest w chuj groźna i nie wiemy, gdzie się kieruje.
Jest ich trzech, tak?
Dookoła głowy.
<clears throat> W tym miejscu to już oni będą widzieć.
Kurwa mać! Jasny szlak!
Kurwa, zauważył mnie, no. Najgorzej. Dobra, przeładuj, Joel. Tamten się tu kitra, tamten tu, dobra. Nie jest źle. W razie W mamy jeszcze sikierę, żeby przywalić. Oni myślą, że tam jestem, a tak naprawdę jestem gdzie indziej. Dobra, kitram się, zanim mnie zauważą.
Znajdę cię!
Nie, nie, proszę, to ja ciebie pierwszy znajdę. A, załatwmy gościa. The fuck? Wypierdzielaj się. Chciałem użyć noża, ale sobie odpuściłem, bo może się on jeszcze przydać. A i tak nie miałem amunicji w pistoletu, żeby mu strzelić w łeb, więc... Yeah.
Dawaj!
Wow. Dobra, i kurde! The fuck! Masz tu z siekiery, gnoju. No i dobra, i daj pipe'a, bo w sumie <laughs> tyle z tego mam.
Uważaj, dupku!
E, dobra. Co, jeszcze gdzieś? O, ty gnoju. No masz, ja ci gnoju podpalę teraz.
No i padł. Zarąbiście. Miotacz ognia się przydał w ciasnym pomieszczeniu. Jeszcze się nie będziemy leczyć. Ale sobie przeładujemy shotguna i będzie dobrze. Więc dobra, gnoi w sumie dosyć sprawnie załatwiliśmy. Chodźmy dalej. Tu są przydatne rzeczy. Apteczki, nie apteczki, dobra. Ale jak widzimy, no Eli sobie nieźle poradziła. <clears throat> Sama, sama się uwolniła, więc... No Joel, na chuj ty, nie? Na chuj ci, na chuj ci ty. Ale nie, no dobra, bo ty masz ammo, tu masz wszystko, to tobie, to ty jesteś tu potrzebny. Coś tu mamy? Nie, tu mamy przejście tędy oknem. Więc to jest spoko. Tu mamy drugie przejście, czy coś tu będzie? Ostatecznie nie. Okej, sikierkę. Sikierkę to ja wezmę. Bo w końcu one hit K O, prawda? No i dobra, tutaj nic nie ma. Na aucie nic nie ma. Wow! Gościu, nie zauważyłem cię. I niestety ty mnie zauważyłeś.
Jesteś martwy, dupku!
Nie, nie, gościu, to ty już jesteś martwy. No dobra, bierzmy shotguna. Montujmy się tutaj. Czy ktoś do mnie strzelał od tej strony? Nie. Dobra, idziemy dalej. Walić typa na cycę. Wow, to było bliskie. To było bliskie, ale jednak ja byłem szybszy. Nie zaskoczyłeś mnie. Znaczy tylko troszeczkę. Ale nie na tyle, żeby mi skopać dupsko. Dobra, tu jest następny, który biegnie. Dobra, zaskradnijmy się za nim.
Rozproszy się! Tylko spokojnie.
Dobra, i nie ma typa. I uduśmy go. No niestety gościu, jakiś dziad w sumie. Już nie pożyjesz sobie nam, ale dawaj ammo do naszego shotguna, bo to jest naprawdę cool sprawa. Tam jest kolejny, ja bym się do niego zakradł w tej śnieżycy, bo ja akurat na szczęście dziada widzę, a on mnie nie. Wow, teraz za blisko, teraz mógłby mnie zauważyć. <clears throat> Zakradnijmy się, bo on ma amunicję. No kurde, no co chwilę gdzieś się kręci, skręca, obraca się, no. Odwraca się, dobrze. Teraz mamy szansę, ewentualnie z shotguna go dobijemy, jak się znowu odwróci kutas.
Gdzie cholera wywiało?
Dobra. Udało się, znowu go podduszamy. Super. Tam będzie następny. Czy dropłeś mi ammo? Nie dropłeś mi. No szkoda. Czy to coś było? To coś nic nie było. Dobra, lecimy po następnego gostka. Załatwimy go też tryniga. On gdzieś tam się kręci. Dobra, podbiegnijmy trochę, bo w sumie możemy podbiec. Nie ma co tak się tyle czaić, bo i tak nas nie widzą, a usłyszeć chyba też nas się nie słyszą przez tą, <clears throat> przez ten mróz.
Ale zima ładna. Dobrze, że u nas się już kończy. No shit, tam jest... Fuck. Fuck, jeszcze nie trafiłem.
Łapać go!
Nie złapiesz mnie, gnoju, ponieważ ja dzisiaj pobiegnę i z flamethrowera wystaję. Płoń, gnoju. Płoń! Zarąbiste. Powiem wam, że ja bym chętnie wytworzył sobie apteczkę. Przyda nam się. Mołotow nie. A to też mamy full te granaciki nasze. Dobrze, te granaty się przydadzą na jakieś purchlaki czy inne dziadostwa, które nas będą nękać. No i możemy w sumie dostać się tędy. Więc wchodzimy, zamykamy się, dobra. Czyli tędy mieliśmy iść. I co tu mamy? Plecak Eli. No ładnie. Możemy obejrzeć plecak Eli. Okej.
Co to jest?
Przyjrzeliśmy się, spoko. Tak to co to?
Dlaczego to są rzeczy Eli?
Właśnie tego nie wiadomo, gdy tu je przynieśli. Duża sztuka. Cholera wie, o co chodzi. Trzeba się lepiej postarać. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale... Coś sprzedają chyba.
O Chryste.
Wow! Ja pierdzielę, no tak, bo przecież wcześniej szatkowali jakiegoś typa.
Muszę ją znaleźć. Muszę ją znaleźć.
No tak. Ja widzę, że teraz zacząłeś bardzo powoli chodzić. Nie, jednak przyspieszyłeś znowu, Joel. Myślałem, że tak będziesz wolno chodził. To była tragedia. Jeśli tak się poruszał. Ale fakt, musisz ją znaleźć. I dasz radę, Joel. Wszyscy to wiemy. Ale niestety tu nic nie ma, więc wchodzimy dalej.
Może Eli.
Dajesz jeżyca. O, to jest to miejsce właśnie nasze. Gdzie Eli walczyła. Tam wszędzie ogień płonie w sumie. Eli teraz ma trochę problem, żeby się stąd wydostać, bo w sumie się trochę dusi. Wiadomo. Ciężka sprawa z tlenem i w ogóle. The fuck, on jeszcze żyje? To jest jeszcze on żyje, był tyle dźgany. On się powinien wykrwawiać w cholerę. O, ładna maczeta. Weźmy ją. Idź po nią. Eli, dasz radę. Chociaż pewnie ten gnój złapie nas za nogę i będzie, a gdzie idziesz? Zazwyczaj tak jest w grach. Takie są. Nie, nie, idź, Eli, idź. A, dobra, bo ja ją steruję, myślałem, że to jest cutscenka. O fuck!
Wiem, że masz zapał. Spokojnie, możesz się poddać.
Tak.
Nie ma w tym nic złego.
Zajebał jej kopa. Ale jesteśmy blisko, jak za chwilę ci odetniemy tą nogę, którą mi kopnąłeś, to będzie z tobą kiepsko, gościu.
Trudno.
Dawaj, Eli.
To nie w twoim stylu, tak?
Shit.
O, fuck.
Możesz spróbować błagać.
Pierdol się!
O, z... Czy on za chwilę znajdzie tą maczetę?
Myślisz, że mnie znasz? A?
Chyba nie.
Coś ci powiem. Nie masz pojęcia, do czego jestem zdolny.
O! Daj Eli, bierz to! I zrób przez łeb go! O! Tak! Dobrze!
Eli! Dosyć! Przestań!
Nie, nie dotykaj mnie!
Przestań! Popatrz, to ja jestem. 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 Spójrz. Jestem.
On chciał mnie.
Malutka. Już dobrze.
Jest.
Już dobrze.
Joel.
Chciał bardzo brzydkie rzeczy zrobić Eli, ale na szczęście się wybroniła i zajebała typa. Rozwaliła mu łeb totalnie na pół wszystko. Jest git. No ale... Ej, to niezłą traumę mogło nie, niezłą dorwać. No ale widać, no pedofil totalny. No nie gadaj, że pokażą tą brutalność w nim wbitą. Nie, chyba nie. Tylko zakrwawiona maczeta, dobrze. Bo wiem, że, moi drodzy, The Last of Us dwa jest mega brutalny. Ja wiem, że ogólnie ten świat jest brutalny, ale... Spring! Okej. Też jest w miarę, ale nie jest aż tak źle. Czyżby zakończyliśmy rozdział w końcu Śnieżycy? Mam nadzieję, bo to jest jakaś tragedia.
Eli! Słyszysz mnie?
Nie. Co?
Zobacz. Szpital. Cel naszej podróży.
O!
Dobra, chodźmy.
O, czyli zbliżamy się powoli do końca, moi drodzy. W końcu.
Eli, <laughs> czujesz ten wiaterek?
Szybko poszło.
W takie dni siedziałem na werandzie i grałem na gitarze. Jak już to wszystko się skończy, nauczę cię grać. Tak, <laughs> myślę, że ci się spodoba.
No, proszę. <clears throat> Widzę, że Joel naprawdę bardzo Eli zawdzięcza za tą pomoc z tą raną śmiertelną.
Hmm? Co ty na to?
W sumie Eli do-, odwaliła naprawdę duży kawał roboty. To ogromne.
Eli, mówię do ciebie.
Hm? Co? A, tak, jasne, super.
Trochę jest zamyślona, co ciekawe. O czymś konkretnie myśli, ale no cóż. Może dalej ma tą traumę po tamtym. To jest bardzo prawdopodobne. Dobra, ale mamy tu tapsy, mamy itemy, dobra, super.
Boże.
Czy my chcemy tą, chcemy tą pałkę? Chcemy, ale czy zamieniło nam na sikierkę? Chyba nie. Nie, zamieniło nam. Fotografia rodzinna, czy ja to?
Okej, jakich ludzi, jakichś ludzi. No dobrze. Tu jeszcze mamy pełno części, pełno znajdziek. Super. Tego już nie możemy wziąć, chyba że możemy coś wytworzyć. Sobie możemy mołotowa zrobić, albo apteczkę. Wolę apteczkę, nie będę ryzykował. Bomby i tak nie możemy. Dobra, idziemy stąd. Eli jest tutaj, spoko.
Śniło mi się, że leciałam samolotem.
To nic nie ma.
Ta?
Mhm.
O kurde.
Ta, opowiedz mi.
Więc y, leciałam wielkim samolotem pełnym ludzi i wszyscy krzyczeli, bo samolot spadał. A poszłam do kokpitu i otworzyłam drzwi. Pilota nie było. Złapałam za stery, ale przecież nie umiem pilotować samolotu, nie?
No.
I obudziłam się sekundę przed zderzeniem.
Mhm.
Nigdy nie byłam w samolocie.
Ciekawe.
Czy to nie dziwne?
Wiesz, sny zazwyczaj są pokręcone.
No w sumie tak. Skoro nigdy nie byłaś w samolocie, no to skąd możesz wiedzieć, jak wygląda w środku, ale w sumie mogłaś gdzieś zobaczyć w telewizji czy w czymś tam. Kiedyś może.
Zobacz, kolejne miasto, kolejna opuszczona strefa kwarantanny.
No ale to miasto wygląda tak bardziej schludnie. Z tego co widzę, przynajmniej tam budynki jakoś tak zadbane, bo tak to wszystko tutaj to jest totalna ruina, totalny chaos. Tu coś czuję, że będą jakieś znajdźki. O proszę, właśnie o tym mówię. Są i znajdźki. Niedużo, ale są. Więc jest spoko. Dobra, Joel, wyłącz tą latarkę, bo jest nam niepotrzebna. Nie, nie schylaj się, też nie jest potrzeba. Dobra. Wszystko jest. W ogóle jak wyglądamy w ogóle z amunicją? Czy mamy coś do przeładowania? Nie, ale mamy shotguna, który jest e, w sumie fajnie dopakowany. Mamy do niego ammo. Jest good. Czy wskoczymy tędy tak na górę na ten autobus, ale za chwilę. Czy coś tutaj jest? Czy coś tu będzie? Nie, tu nie ma żadnej znajdźki. No dobrze, to wejdźmy na górę. A nawet tędy musieliśmy wchodzić. <clears throat> Chodź, Eli, nie wiem, czy tędy wejdziesz, ale raczej sobie poradzisz. No i dobra. Tam mamy ten cały szpital, czyli tak naprawdę cel naszej podróży. I dobra, idziemy na dół.
Zobaczymy w ogóle, jak ten rozdział jest długi, bo skoro już tam widzimy szpital, to chyba nie jest aż tak długi, bo coś mi tam świta, bo mówię wam, kiedyś grałem w The Last of Us za czasów premiery na P S trzy, tylko raz i pamiętam za tych czasów, jak e, właśnie to gdzieś się kończyło z tym szpitalem, że trzeba było ratować Eli czy coś, bo gdzieś tam w tym szpitalu po prostu coś chcieli tam zrobić, cholera wie. E, nie chcę wam dokładnie spoilerować, no bo nie będę spoilerował, wiem, że coś takiego będą działy się akcje. Chociaż trochę może w tej chwili wam zaspoilerowałem przez y, moją gadulstwo. Yy, nie słuchajcie tego, przepraszam.
Może pójdziemy tędy, co?
Tędy będzie najlepiej. Wygląda mi to na jak miejsce jakiejś zagadki, ewentualnie miejsce bitki z jakimiś zarażonymi czy innymi gównami. Chociaż może nie będzie aż tak źle. Yy, tu mamy znajdźki, fajnie, że się na nie nadziałem. Yy, tu już nic, w tych szafeczkach, spoko. Tu też nic tam się nie podświetla. Okej. Sobie fajnie, że
Wszystko w porządku?
Tak, wszystko gra.
Alisa usiadła.
Prawie się nie odzywasz dzisiaj.
O, przepraszam.
Nie, to nie tak. Wszystko gra.
No to jak wszystko gra, no to dobrze. No bo generalnie to... Albo może to nie jest kwestia tej całej traumy, co Eli przeżyła, a może dlatego, że zbliżamy się do celu i wiadomo, Eli będzie musiała zostać tam odstawiona. I ona tam zostanie. Okej. Graham!
Nie mieliśmy wtedy pojęcia, co nas czeka.
Hanna, Graham cię kocha. No ja tak samo, dobra. Nie ma opierdzielania się, Eli, chodź. Idziemy. No to trzeba ruszyć dupsko, chyba że tu siedzisz. Bo cię tu zostawię. <laughs> Jak wiecie, jak z dzieckiem, nie? Okej, mamy tu papier, mamy tu truposza. Zakaz palenia. No dobrze. Na szczęście, że zbytnio
Możemy użyć drabiny.
jakoś nie pali. No możemy, ale... Eli? Okej, ty stwierdziłaś, że sobie usiądziesz i, i chust, tak? No dobra. Joel, powiedz mi, czy jesteś w stanie jakoś to przeskoczyć?
Byłoby spoko. Dawaj! Niestety. Czyli to musi być inne wyjście z tego. No gdyby się podsadziło tam właśnie Eli, to byłoby spoko.
Proszę bardzo.
O! Może jednak. No idziesz?
Eli?
No musimy współpracować.
Eli!
No coś się stało.
Co?
Drabina. Szybko.
Tak.
Dawaj, bo musimy iść. Nie ma chwili do czekania. Do czekania. No, come on.
Okej.
Masz tą nóżkę. Wbijaj się. I podbicie i dobra, i mamy drabinę. Zrzuć, zrzuć ją nam ładnie Eli. My się też wdrapiemy na górę i polecimy tam, zobaczymy co jest dalej. Jakie itemy na nas czekają. Więc dobra.
O mój Boże.
Ej! Co jest?
The fuck?
Eli!
Ej, co ty odpierdzielisz?
Eli!
Ostatnio się dziwnie zachowujesz, Eli. The fuck. Nie odłóż ją, umieść ją, Joel, kuźwa. The fuck. Dlaczego nie chciał ją wstawić? Może tędy nie. Może teraz? No. No coś nie chciał Joel zaraz wziąć, to odkładał.
Musisz to zobaczyć!
Co to?
Za chwilę explore. Dobra, nie ma co eksplorować. <laughs> Chociaż czy nie mieliśmy, czy nie pominęliśmy, nie pominęliśmy czegoś? Nie. Myślałem, że tą drabinę możemy jeszcze inaczej wykorzystać, ale jednak nie. A to by był niezły secret.
O czym ona gada?
No coś zobaczyła. No może żarcie, może głodna jest, nie wiem.
Co to to cholera?
<clears throat> No jakiś dziki dźwięk.
Czy ja dobrze widzę?
Jest w tle. Co ty widzisz? Co ty widzisz, czego ja nie widzę? The fuck? Samolot? Cholera wie.
Chodź, szybko!
A idę, idę. A, żyrafa!
O co chodzi do licha?
No jak to, co nie widzisz? Joel, żyrafa! I że jeszcze żyje wszystko. Chociaż pewnie znajdę The Last of Us, to wszystko zginie. Niestety ta gra ma to do siebie, że tu dużo rzeczy umiera. W sumie można ją pogłaskać, ale zanim to zrobimy, to ja bym chciał przeeksplorować miejsce. Jeśli mi pozwolisz.
Nie spłosz jej.
Dobrze, dobrze.
Elo, żyrawo. O, tu nie jedna, o tu kilka jest.
Co robisz?
O kurde.
Nie bój się. No chodź, chodź. Hej, zwierzaku.
Chodź, pogłaszczemy ją.
Szybko, chodź. Śmiało.
A sobie spokojnie tam wcina.
W lasie. Ale ona jest super.
Wielkie, co? Są żyrafy.
O, gdzie ona teraz poszła?
Dosyć spore.
No chodź, idziemy.
<laughs> Zwolnij, mała.
Chodź.
No od razu się, widzę, Eli rozweseliła, no to bardzo dobrze. Jezu, jak ona szybko mówi. Chodź, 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 chodź. <laughs> Chwila, explore. Nie wiadomo, czy coś tu za chwilę nie pominę. A pewnie pominę. Na każdym odcinku coś pomijam z tego, co wiem. Tutaj nic nie ma. Dobra.
O, rany.
Idziemy. Dużo kolonia po prostu żyraf. W sumie spoko.
Patrz na to.
Za chwilę spojrzę. To mam przejście dalej, a to za chwilę, no. No kozak widok, powiem wam. Normalnie powiem wam, że mógłbym skończyć yy, na tym już odcinek, tym pięknym widokiem żyraf i myślę, że tak zrobimy, więc dzięki za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Następnym po prostu wydaje mi się, że już trafimy do tego całego szpitala, naszego obiektu i zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Więc trzymajcie się ciepło, na razie i hejos.